Kiedy chcesz, a nie
Dodatkowo wspomagają spokojny sen i młody wygląd skóry.
Duofem. Nie daj się menopauzie.
Od wielu lat uczę w szkole historii. W mojej pracy wiedza i dobra pamięć to podstawa. By moja pamięć działała bez szwanku, stosuję Bilomag Plus.
Składniki suplementu diety Bilomag Plus pomagają w utrzymaniu koncentracji i sprawności umysłowej. Dostępny również w ekonomicznym opakowaniu z trzydziestoma kapsułkami gratis.
Bilomag Plus. I pamiętam o wszystkim.
Oszczędzaj w mega stylu. To tydzień mega oszczędności w Kauflandzie. Przyjdź i skorzystaj. W tym tygodniu Pepsi, Mirinda lub seven Up dwa razy dwa litry tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i kawa rozpuszczalna Jacobs, Cronat Gold lub krema jedynie szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście gramów. Prawdziwie niskie ceny w Kauflandzie.
Ostatnio byłem w szpitalu. Słyszę krzyk. Kobieta rodzi dziecko. Idę dalej. Mężczyzna wyje jeszcze głośniej. Pytam siostry, facet rodzi dziecko? A ona nie, kamień.
To nie żart. Siła bólu w kolce nerkowej jest porównywalna z bólem porodowym. Dochodzi niemal do maksimum. Zapobiegaj kamicy. Wypróbuj fitolizynę, która zapobiega tworzeniu się kamieni nerkowych. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W mojej pracy sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam R R-kę. Ibuprom R R sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba po ból pooperacyjny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wypróbuj też Ibuprom Sport Żel, który szybko się wchłania i usuwa ból. Ibuprom Sport Żel szybko zwalcza bóle pleców, mięśni i stawów.
Telekurier, magazyn reporterów telewizyjnej Trójki. Ewa Siwicka, witam Państwa i zapraszam. To cud, że chłopiec przeżył, mówią poruszeni mieszkańcy Torunia. We wrześniu czteroletni Olek wypadł z okna mieszkania na jedenastym piętrze. Upadek zamortyzowały rosnące pod blokiem krzaki. Jak się okazało, chłopczyk w tym czasie przebywał w domu sam. Jego matka tłumaczyła, że wyszła tylko na chwilę wyrzucić śmieci. Jednak zdaniem śledczych kobieta zostawiła syna samego na kilkanaście minut i w tym czasie spotkała się ze znajomym. Do sądu trafił właśnie akt oskarżenia przeciwko kobiecie.
Jestem w szoku w ogóle. No ale to jest w ogóle dla matki w ogóle. Jak mogę dziecko sama bez opieki zostawić? Żadna matka tego, no ja nie rozumiem tego, po prostu nigdy w życiu nie zostawiła swojego dziecka.